Do domu przyjechało pogotowie i pobrało od nas wymazy. Tylko na wyniki czekaliśmy od soboty do bodajże czwartku.
Ale to chyba nie tak powinno wyglądać.
No nie. Tak wszędzie mówią, że tam dwadzieścia cztery godziny, już nawet mówią, że tak, że w ciągu godziny potrafią niektórzy zrobić wyniki. No nie, nie, nie sześć dni czy tam pięć.
Jeśli przyjmiemy, że wczoraj przebadaliśmy kilkaset osób, znaleźliśmy dwadzieścia osób z y, zakażeniem, to znaczy, jeśli przyjmiemy, że każda z nich spotkała w ciągu siedmiu dni pięćdziesiąt osób, to jest tysiąc osób, które dzisiaj powinny być przebadane. Wśród tych tysiąca osób czterdzieści będzie chore. W związku z tym na, od naszej sprawności i efektywności testowania zależy, czy uda nam się wszystkie te osoby znaleźć, wykryć i odizolować, żeby nie zarażały następnych. Jeśli tego nie zrobimy, w kolejnym dniu będzie osiemdziesiąt do stu osób zarażonych.
Pan Jerzy wrócił do swojego rodzinnego miasta z Niemiec. Kilka dni po jego powrocie córki mężczyzny zaczęły gorączkować i mieć objawy infekcji. Całej rodzinie zrobiono testy, aby sprawdzić, czy nie jest to zakażenie koronawirusem. Okazało się, że do zarażenia nie doszło. Ale mężczyzna nerwowo oczekiwał na wyniki testów aż sześć dni.
Poinformowałem swego pracodawcę. Pracodawca no praktycznie codziennie miałem z nim kontakt, czy już są wyniki, tak samo kolegów, z którymi miałem kontakt, żeby też no, w pewien sposób uważali, bo może być takie ryzyko. No i oni też tam to praktycznie codziennie po kilkanaście telefonów miałem, czy od kolegów, czy z pracy, czy, czy od kogoś z rodziny, że czy, czy już są wyniki, czy już nie, to też taki był trochę nacisk.
A gdyby pan dostał szybko, w ciągu na przykład jednego dnia, to byłoby co innego.
To na pewno, na pewno, na pewno inaczej by to było, tak? Na pewno człowiek by się tak nie przejmował, bo wiadomo, bo wtedy byłoby wiadomo, że są negatywne, a tak właśnie, tak jak mówię, z czasem człowiek zaczął się zastanawiać, czy aby na pewno te wyniki będą negatywne, czy mo- mogą być jednak pozytywne.
Moim zdaniem problem z testami jest w tej chwili dwojaki. Po pierwsze, wiele osób, wielu lekarzy, którzy zlecają testy, czeka za długo na wynik i to frustruje, bo jeżeli trzy, cztery dni czekamy na wynik, to to jest nie do przyjęcia, bo mamy pacjenta, z którym coś trzeba dalej robić. A druga sprawa to jest jednak problem y, mentalny, to znaczy problem z tym, że te testy należy zlecać jak najczęściej. To się jeszcze nie przebiło do świadomości.
Od początku epidemii lekarze apelowali o zwiększenie liczby wykonywanych testów nie tylko dla pacjentów, ale też dla personelu medycznego, który jest szczególnie narażony na zakażenie.
Dziś personel medyczny powinien być w sposób priorytetowy traktowany, jeżeli, o test-, jeżeli chodzi o testowanie. Z tego powodu, że lekarze, przechodząc nawet bezobjawowo zakażenie, mogą zakażać się od siebie i stwarzać przez to zakażenie dla naszych pacjentów. Część zakażeń przebiega bezobjawowo, część zakażeń przebiega skąpoobjawowo, czyli z niewielkimi objawami, a wciąż ci chorzy mogą zakażać innych. No, przypadek koleżanki, która w piątek ma dyżur, dziś ma stan podgorączkowy. No i znowu dylemat tak naprawdę moralny. Czy zostać w domu, ale dziura w grafiku, pacjenci bez pomocy, czy też z tym stanem podgorączkowym iść na dyżur. Pewnie to lekka infekcja, być może nic się nie dzieje, ale w dzisiejszych warunkach pandemii to może być również sygnał do tego, że potencjalnie taka osoba jest zakażona i może stanowić zagrożenie dla innych.
Dlatego jeden z warszawskich startupów postanowił uruchomić laboratorium, które pozwoliłoby znacznie zwiększyć liczbę wykonywanych testów.
Panie profesorze, skąd ten pomysł na testy na koronawirusa?
No, o, oczywiste, jakbym y, sądził, nie tylko dla mnie, ale dla, dla, dla wszystkich. Y, Jest choroba, trzeba ją rozpoznać. I jeśli mamy sobie z nią poradzić, jedyną szansą na rozpoznanie infekcji koronawirusowej jest y, testowanie.